Tak jak zapowiadałem, dzisiaj wrzucam materiał tutaj z materiałem dowodowym dotyczący Ramony Nawrot z Knurowa. No jeszcze mojej żony, sprawa rozwodowa w trakcie. Zobaczycie teraz, jak ona, zanim jeszcze mnie poznała, manipulowała wymiarem sprawiedliwości. Obecnie składa identyczne oświadczenia, deklaracje, jak kilka lat temu na temat e, rzekomego e, przeze mnie znęcania się nad nią i jej dziećmi. Jej dzieci, jakby nie było, są przez nią zmanipulowane. Taka też jest e, opinia biegłych, że na zeznania dzieci jej, Seweryna i Kingi, miały wpływ osoby trzecie. Zobaczycie tutaj z materiału dowodowego, jak w jednej chwili, kiedy byłem e, super mężem, super ojcem, tym jej dzieci nagle sta- stać się miałem potworem. Jednak materiał dowodowy, który tutaj wam pokażę, no będę to robił w kilku seriach, bo tego z jej życia to jest obszerna część i za dużo by zajęło miejsca. I wyróbcie sobie sami zdanie, czy taka osoba powinna mieć opiekę nad dziećmi sprawować, skoro dzieci wciąga w swoje no, wyrafinowane, głupie, nieprzemyślane konflikty, w tym zabiera dzieci i publikuje ich wypowiedzi w mediach, nastawia dzieci na ryzyko ich późniejszego dyskryminowania. A co istotne, Seweryn, który tak mówi z Kingą, że ja miałem być dla nich zły i stosować agresję, Seweryn stosował agresję, znęcał się psychicznie, fizycznie nad dziećmi w szkole. Zaraz wam materiał dowodowy pokażę. Dzieci nie chciały chodzić do szkoły, miały myśli samobójcze. Ja musiałem jeździć, przepraszać rodziców z nim, tych dzieci, tych chłopaków kazałem mu przepraszać, później odprowadzać na przystanek do szkoły, bo dzieci bały się chodzić do szkoły. Wszystko to jest odnotowane w dzienniku Librus. Nauczyciele i dyrekcja miały o tym wiedzę, nie zgłaszały tego do prokuratury. Obecnie toczy się sprawa w prokuraturze. Będziecie zaraz wszystko słyszeć. No i zobaczcie sobie sami, jaka jest Ramona Nawrot, bo już tak jak powiedziałem ostatnio na zapowiedzi, osiemnaście miesięcy wstrzymuję. W jakimś niezbędnym zakresie było publikowane coś w celu oczyszczenia mojego dobrego imienia jej pomawiającymi treściami na mój temat. A teraz niech sobie też zobaczy patologiczny E, dziennikarz z interwencji z telewizji Polsat, gdzie przeciwko telewizji Polsat obecnie toczy się sprawa przed Europejskim Trybunałem Praw Człowieka w Strasburgu, e, również za szkalujące publikacje na mój temat. To samo przeciwko Renacie Cius-Rasek, jest sprawa karna, sprawy cywilne i tak dalej, i tak dalej. To już będę w późniejszym etapie wam z materiałem dowodowym wszystko publikował. Tutaj wrzucam to, no i pozostawiam waszej ocenie. Tutaj oto jest rzekoma pokrzywdzona Ramona Nawrot, a tak naprawdę jest to modliszka, która wciąga swoje rozgrywki, chore rozgrywki, swoje niepełnoletnie dzieci, stawiając ich wypowiedzi, ich samych, i to kłamliwe, do reportażu interwencji tego oto patologicznego reportera. Bo już nie zostało powiedziane, że właśnie ten oto Seweryn znęcał się nad dziećmi w szkole podstawowej numer jeden w Knurowie i że został zatrzymany przez policję za kradzież w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Sprawę prowadzi prokuratura rejonowa Gliwice Zachód. Referentem jest Marcin Czyżewski. Jednak o tym nie wspomniał już prokurator Krzysztof Marek, wobec y, którego toczą się postępowania międzynarodowe o nielegalnie pozbawianie e, ludzi wolności. Mało to, e, zaraz usłyszycie, jak dowód przeciwko niemu z akt e, Sądu Rejonowego w Gliwicach został zniszczony. Nagrania potwierdzały popełnienie przez niego przestępstw na osobie zatrzymanej. Dzień dobry, czy można, czy może zastałem dzisiaj pana prokuratora Krzysztofa Marka albo prokuratora Marcina Czyżewskiego?
Jest pan prokurator Krzysztof Marek. Yy, łączy na wewnętrzny sto sześćdziesiąt.
Mhm. Dziękuję pani uprzejmie.
Tak, słucham.
Dzień dobry, czy mam przyjemność z panem prokuratorem Krzysztofem Markiem?
Tak, przy telefonie.
Z tej strony Krzysztof Nawrot się kłania, dziennikarz Skarga T V. Proszę pana, zbieram materiały do reportażu na temat małoletniego Seweryna. Wy prowadzicie tutaj sprawę sześć D S tysiąc siedemset dwadzieścia jeden przez dwadzieścia cztery dotycząca znęcania się przez tego małoletniego i kradzieży nad innymi dziećmi.
Proszę pana, muszę panu przerwać. Niestety nie udzielam żadnych informacji o sprawach w sposób telefoniczny.
To czyli dobrze, to ja dzisiaj podjadę, dobrze?
A kolejna sprawa, nie, to nie jest moja sprawa.
Tak? Tak? Bo to pan y, prokurator Czyżewski prowadzi, Marcin.
I nie, i nie zostałem, i nie zostałem upoważniony do udzielania informacji w tej sprawie.
Dobrze, czyli panie prokuratorze...
I prowadzę czynności procesowe, dzisiaj nie będę dostępny.
Dobrze, a do pana prokuratora Czyżewskiego jaki jest wewnętrzny, czy ewentualnie mógłby pan przełączyć?
Słucham?
Do pana prokuratora Czyżewskiego jaki jest numer wewnętrzny, czy może pan wie?
Nie, nie wiem.
A mógłby mnie pan łaskawie przełączyć?
No nie, nie, ponieważ nie wiem, jaki ma numer i nie wiem, jak się przełącza. Nie, nie jestem sekretariatem, żeby przełączyć.
No. Dzie- Dziękuję panu uprzejmie. Rozmowa była nagrywana, będzie wykorzystana do materiału prasowego.
Proszę bardzo.
Do widzenia.
Sekretariat Prokuratora Okręgowego, słucham.
Dzień dobry, z tej strony Krzysztof Nawrot, dziennikarz Skarga kropka com.
Dzień dobry.
Proszę panią, chciałem prosić o zajęcie stanowiska przez was, ewentualnie przez rzecznika prasowego, dotyczące prowadzonego śledztwa przez prokuraturę rejonową Gliwice Zachód, referent pan Marcin Czyżewski, dotyczący małoletniego Seweryna, który miał znęcać się nad małoletnimi dziećmi i został zatrzymany na kradzieży przez policję.
Ja pozwolę sobie przerwać panu. E, prosilibyśmy e, o przesłanie zapytania do rzecznika e, w formie elektronicznej na e, skrzynkę naszą tutaj mailową rzecznikową.
Na... Dzień dobry, czy do pana prokuratora Czyżewskiego można prosić połączenie?
Hmm, sekunda. Nie wiem, czy on jest, bo go nie widziałam, ale spróbuję połączyć.
Dobrze, dziękuję. Nie odbierał niestety.
Sąd Rejonowy w Gliwicach, Wydział Administracyjny, Rychlik, proszę.
Dzień dobry, Krzysztof Nawrot się kłania z tej strony, dziennikarz Skarga kropka com.
Dzień dobry.
Proszę panią, chciałem prosić o stanowisko tutaj waszej jednej ze spraw dotyczącej małoletniego Seweryna, którym sąd zastosował tutaj nadzór, postanowienie z trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, z uwagi na to, że tutaj zbieram materiały do reportażu dotyczące znęcania się przez tego małoletniego nad innymi dziećmi, zatrzymania go przez policję na kradzieży w sklepie w Lidlu w Knurowie. No i chciałem prosić sąd o stanowisko.
Wie pan, co, e, pan e, wysłał do nas maila.
No tak, ale z zapytaniem, tylko znając wasze terminy udzielania odpowiedzi, to pewnie udzielicie w czternastym dniu, jak to zazwyczaj się dzieje, a potrzebuję, jest to pilna społecznie.
No. Dobrze, wie pan co, no, e, przesłaliśmy to e, pani prezes do dekretacji.
I jeszcze chyba pani, chciałem zapytać w sprawie zniszczenia dowodu z płyty, z akt sprawy waszej, gdzie były nagrania przeciwko świadczące prokuratorowi Markowi z prokuratury rejonowej Gliwice Zachód popełnienia przestępstwa na osobie zatrzymanej.
Mhm.
No i u was w sądzie doszło do popełnienia przestępstwa, zniszczenia tych nagrań. E,
Pan co, z tego, ja panu przerwę, bo z tego co pamiętam, tutaj było zarządzenie pani wiceprezes Kamili Mazur, aby przekazać to do prokuratury.
tak? No tak, ale wy nie prowadzicie żadnego wewnętrznego postępowania?
E, E, wie pan co, to, to już e, w trzecim Wydziale Karnym trzeba było ustalić. No ja tylko tutaj e, zostało to pismo przekazane pani e, wiceprezes e, Kamili Mazur i, i tylko miałam na ten, takie zarządzenie, aby to przekazać do prokuratury, więc to zostało e, poczynione, a czy tam e, w trzecim Wydziale Karnym się coś dzieje w tej sprawie, to, to niestety nie mam takiej informacji.
Mhm. No tak.
Powinno się toczyć przeciwko sądowi, jako w trzecim Wydziale Karnym, jakby doszło do jakichś tam e, niezgodnych czynności związanych z zniszczeniem tego dowodu rzeczowego.
Mhm. No to dowód, który został zniszczony, to był dowód popełnienia przestępstwa przez prokuratora Krzysztofa Marka.
Więc ja rozumiem, a to zostało też prze- e, przekazane jakby zgodnie z właściwością, czyli rejon tutaj nasz jest e, prokuratura Gliwice Zachód.
Mhm.
No, no.
Teraz dzwonię tutaj do szkoły podstawowej numer jeden w Knurowie, gdzie nawet na stronie oficjalnej pisze opinia, że dziecko jest bite z urazami psychicznymi, jedzenie na stołówce koszmarne, nauczyciele się nie starają. I to jest ważny interes publiczny, żeby publikować informacje na ten temat. Dalej tutaj pisze Jędrosław, że ta szkoła to skibidi, kupa, a tu pani Jolanta Nocoń zamieszkała naprzeciwko tej szkoły, pisze: poziom kultury dzieci pozostawia dużo do życzenia.
W Miejskiej Szkole Podstawowej numer jeden imienia Powstańców Śląskich w Knurowie. Budynek A przy ulicy Słoniny jeden. Proszę.
Dzień dobry, czy z panią dyrektor można prosić?
Chwileczkę zerknę, bo akurat zaraz zaczynam na naradę, ale... Chwileczkę.
Dobrze.
Dzień dobry, Barbara Starek, słucham.
Dzień dobry, z tej strony Krzysztof Nawrot, dziennikarz Skarga kropka com. Proszę panią, chciałem uprzejmie prosić o stanowisko szkoły dotyczące znęcania się przez u was w szkole waszych uczniów nad innymi uczniami, między innymi Seweryna Paszyka.
Przepraszam, ale ja w tej chwili mam konferencję, nie mogę z panem rozmawiać.
Dobrze, a kiedy mogę do pani przyjechać na wywiad?
Ja nie udzielam wywiadu.
Proszę panią, a zgłosiliście to do prokuratury, znęcanie się nad dziećmi? No i rozłącz. W tej właśnie sprawie znęcania się nad dziećmi były skargi na nauczycieli, dyrekcję i prowadziło je Kuratorium Oświaty w Katowicach tą sprawę. trzeciego stycznia tutaj po kontroli było. Dyrekcja i nauczyciele nie mają sobie nic do zarzucenia, ponieważ jak pisze tutaj kurator, w ocenie dyrektora szkoły na podstawie przedstawionej do wglądu dokumentacji, w szczególności dzienników pedagoga, pedagoga socjalnego i tak dalej, wynika, że pracownicy szkoły na bieżąco reagują na pojawiającą się w szkole problemy sytuacyjne wychowawcze, naruszenie praw i tak dalej, statutów. Tu się podpisał pan doktor Wojciech Zając. Dzwoniłem również dzisiaj do komisariatu policji w Knurowie. Poprosili, abym złożył zapytanie na piśmie, co uczyniłem. Tak oto właśnie tutaj matka i dzieci dbali o czystość w domu, a publicznie zarzucają, że bezpodstawnie były jakieś awantury. To jest właśnie pokój małoletnich. Tutaj Ramona Nawrot pranie na bieżąco robiła. Ramony Nawrot podpaski leżące przez dwa tygodnie z zachlapaną krwią na kafelkach. Tutaj małoletnia, w cudzysłowie, po awanturze sprząta pokój po miesiącu. Tak miała w szafce, popleśniałe tutaj talerze, buty, ee, kubki, nie kubki. Tutaj za łóżkiem czystość pełna. I tak matka dbała o to. Tutaj twierdzą, że oto ten Seweryn miał mieć operację ucha po pobiciu go przeze mnie jeszcze. A tutaj mamy dokumentację medyczną Seweryna P. z dnia dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego rok i pisze: ucho prawe suche, błona bębenkowa perłowo-szara, podano Cetraxal, czyli maść. Ucho lewe suche, błona bębenkowa perłowo-szara o zachowanej ciągłości, czyli wszystko ok. Kolejna wizyta, ósmego czerwca dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. I tu już po wyjęciu maści z ucha pisze tak: ucho prawe suche, błona bębenkowa perłowo-szara o zachowanej ciągłości. I dalej podano jeszcze maść, ucho lewe, błona bębenkowa perłowo-szara o zachowanej ciągłości, czyli nie ma żadnego urazu. W dokumentacji szpitalnej zaś przy jego badaniu nie stwierdzono żadnych urazów pobicia. Nic, o czym mówił teraz na nagraniu. Tak oto zachowywała się pani Ramona, przykładna rzekomo matka w miejscu publicznym, na drodze w Katowicach, sika na ulicy. To jest dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Wierna żona wypina tyłek, idzie z jakimś mężczyzną z tatuażem na rękach. dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Tutaj dwa tysiące piętnasty rok, to dwa i pół roku przedtem, zanim ja ją poznałem, szesnastego listopada wiadomości od Michał Pyzio z Gliwic. Kiedy Ramonę orasz? Dobrze zajebana w sobotę była, he he, w piątek albo w sobotę, bo moja we Wrocławiu będzie na jakimś festynie. W tym roku już następny Amant u Ramony, wówczas Pasieka, i jej były mąż pisze do jej siostry Mileny. Psychicznie nie wytrzymuję tego, co ona robi, a najbardziej chodzi mi o dzieci. Co tydzień nowy wujek, obrzydliwe. Weź pogadaj z nimi, bo napisałem twojemu ojcu wiadomość, żeby się skontaktował ze mną, ale oczywiście to olał. To samo jest z akt sądowych. Jest tego całe mnóstwo, ja tylko kilka przykładów pokażę. Tutaj na Facebooku publicznie, to jest akt sądowych zdjęcie, Krzysztof Ogaza pisze. Z ciężkim sercem i ze łzami w oczach ostrzegam wszystkich facetów przed Ramoną Pasieka. Kobieta pożycza pieniądze i nie oddaje, po czym blokuje. Mnie osobiście wykorzystała na dwa tysiące trzysta dwadzieścia złotych. Pożyczyła niby na jedzenie dla dzieci, jak i na ubrania. Proszę, uważajcie na nią. No to jest Ramona, dawniej Pasieka, obecnie Nawrot. Ta sama, wystylizowana do programu, robić z siebie ofiarę. A tutaj Krzysztof Ogaza wówczas zeznał, to było dwunastego października dwa tysiące szesnastego roku w prokuraturze rejonowej Gliwice. Zawiadamiam, że Ramona Pasieka przywłaszczyła sobie moje pieniądze o łącznej kwocie dwa tysiące trzysta dwadzieścia, które to jej pożyczyłem. Ja znam Ramonę od końca lipca do tego roku. Ja się z nią poznałem przez Facebooka. Osobiście spotykałem się z nią czwartego października i zawarliśmy bliższą znajomość i była ona bardzo zażyła. Tutaj podaję daty. Opierała się tylko i wyłącznie na seksie. Poprosiła mnie o pieniądze, ona ze łzami w oczach mówiła, że potrzebuje na jedzenie dla swoich dzieci, naprawę samochodu oraz na ubrania dla siebie. Ja zdecydowałem się jej pożyczyć. No i później tu zablokowała go na Facebooku. Tak oto Ramona Pasieka w dwa tysiące piętnastym roku wyglądała po tym, jak były mąż przyłapał ją z kochankiem w łóżku, kiedy przyszedł z pracy. A tak oto ta sama Ramona Pasieka zeznawała w dwa tysiące czternastym roku na swojego męża, że od urodzenia córki Kingi, to jest od około października dwa tysiące jedenastego roku, no do dwa tysiące czternastego znęca się psychicznie, fizycznie nad nią rzekomo. Praktycznie od chwili urodzenia się Kingi nasze pożycie małżeńskie się pogorszyło. No i że ją tu miał rzekomo wyzywać od kurw. Mąż nie chciał, aby Kinga się urodziła, chciał, żebym poroniła. Gdy się urodziła córka, to mówił nawet, że córkę odda do domu dziecka. Nie chciał naszej córki. Właśnie od tego momentu zaczęło się wszystko pogarszać. Jej podpis.
Zaczęły się awantury w domu, kłótnie i tak dalej. Tutaj z lipca dwa tysiące czternastego roku podpisana. I takie same oto zeznania i pomówienia ta oto pani kieruje obecnie przeciwko mnie, że rzekomo uprowadziłem córkę, że zacząłem się nad nią znęcać od czasu, kiedy Maja się urodziła. Czyli powiela te same zeznania. W jej sprawie, gdzie ją reprezentowałem, Sąd Apelacyjny w Katowicach w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku wydał wyrok z jej powództwa przeciwko jej byłego mężowi, jej byłemu mężowi. Sąd w wyroku pisze, ostatecznie pozwany, czyli jej były mąż, wyprowadził się ze wspólnego domu w kwietniu dwa tysiące siedemnastego roku. Ja ją też w kwietniu poznałem. Sąd Okręgowy ustalił, że małżeństwo stron, czyli ich, od początku było burzliwe, pomiędzy małżonkami dochodziło do kłótni, podczas których każde z nich wywo- e, używało słów wulgarnych i obraźliwych. W trakcie kłótni małżonkowie rzucali w siebie różnymi przedmiotami, czyli Ramona Nawrot też podczas jednej z kłótni e, pozwany ze złości e, wyrzucił przez okno w powódkę odkurzacz, który miał ją uderzyć w plecy. No sąd pisze, że uderzył po kolei, e, po kolejnej kłótni w związku z nieumytymi naczyniami powód, powódka uderzyła pozwanego talerzem w głowę. Wtedy były nieumyte talerze i teraz jej dzieci też talerzy nie myły. Tu sąd pisze, do kłótni dochodziło, często były one inicjowane przez obie ze stron, agresja tu powódki była, pozwany niejednokrotnie wszczynał awantury, gdy powódka nie posprzątała domu, nie dbała w dostatecznym sposób o porządek, zaniedbywała dzieci i tak dalej. Powódka nie pracowała, była zależna finansowo od męża. W trakcie związku małżonkowie strony chętnie uczęszczali na dyskoteki, do klubów nocnych. Powódka z kolei jeszcze w trakcie trwania małżeństwa nawiązywała relacje z innymi mężczyznami, wysyłając es em esy o retorycznej, o erotycznej treści. Jej zachowanie wobec innych mężczyzn na dyskotekach i imprezach, na które wspólnie chodzili, było na tyle prowokujące, że rodziło dalsze konflikty pomiędzy małżonkami i powodowało coraz bardziej agresywne zachowanie. We wrześniu dwa tysiące czternastego roku pozwany dowiedział się od jednego ze swoich kolegów, że powódka go zdradza i że w jej telefonie znajduje się więcej dowodów na jej zdradę. Zabrał powódce telefon i uciekł na dach, gdzie czytał korespondencję.
I tutaj korespondencja ta zawierała dowody zdrady, miała wydźwięk erotyczny i wynikało z, z niej, że powódka koresponduje z innymi mężczyznami, z którymi dopuściła się zdrady. Po uzyskaniu wydruku korespondencji pozwany zło-, złożył ją do akt sprawy rozwodowej, do MOPS-u w związku z prowadzonym e, sprawą związaną z małoletnimi dziećmi stron oraz do akt postępowania prowadzonych w Sądzie Rejonowym w Gliwicach w Wydziale Rodzinnym. Powódka go zdradzała, powódka spotykała się e, z negatywnymi komentarzami na swój temat w związku z treścią ujawnionych es em esów. W dwa tysiące czternastym roku inicjatywy powódki została założona niebieska karta, też mężowi, też z jej inicjatywy. E, no i był ustanowiony kurator i tak dalej, i tak dalej. trzynastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku został sporządzony wywiad w sprawie przeprowadzone osobiście, e, rozmowę z Ramoną Nawrot i jej dziećmi tutaj. I według oświadczenia Ramony Nawrot nie leczyła się odwykowo ani psychiatrycznie. A tutaj widzimy zaświadczenie lekarskie o stanie zdrowia dla potrzeb Miejskiego Zespołu do Spraw Orzekania Niepełnosprawności Ramona Nawrot. I tutaj pisze rozpoznanie, osobowość zależna, leczyła się pacjentka pod opieką psychiatryczną od dwa tysiące siedemnastego roku. No i dalej pisze, że jej mężem jest Krzysztof Nawrot, czyli ja czasowo mieszka on w Siewierzu, oczekuje na operację. To mówi Ramona, przebywa na zasiłku, a obecnie mówi, że ja nigdy nie pracowałem. Tutaj o Sewerynie jest dalej, że z naszego związku pochodzi Maja Nawrot, dziecko jest ze związku Ramony i Krzysztofa Nawrot. Obecnie jest zapisane w przedszkolu w Siewierzu. Zdaniem matki jest to sytuacja przejściowa na czas pobytu pana Nawrot w Siewierzu w oczekiwaniu na operację. W czasie wywiadu Maja była obecna w domu, przebywała pod opieką matki. A w wywiadach mówi, że w ogóle się z nią nie widziała. I zapomina powiedzieć, że przed programem Interwencja nie przyjeżdżała po Maję przez trzy miesiące. No i tutaj dalej, żeby tam nie ujawniać, sytuacja małoletnich. Małoletni wychowują się w rodzinie zrekonstruowanej. Rodzice małoletnich rozwiedli się w dwa tysiące piętnastym roku. Pani Ramona Nawrot zawarła ponowny związek małżeński z Krzysztofem Nawrot w dwa tysiące siedemnastym roku. Z tego związku pochodzi Maja Nawrot. W czasie wywiadu pani Ramona oświadczyła, że jej pożycie z obecnym mężem układa się dobrze. Czasowo przebywa on poza domem, a opieka nad Mają, nad Mają dzielą się. Maja jest zadbana, rezolutna, dobrze rozwiniętym dzieckiem. W opinii Ramony Nawrot relacje pomiędzy Kingą i Sewerynem, a ich ojczymem, czyli mną, układały się zawsze bardzo dobrze. Seweryn był obecny w domu. W czasie, kiedy się wyprowadziłem w tym grudniu, e, Ramona pisze e, na Facebooku z Anną Lis i z Moniką Wiercińską Gadzina, no że Maja jest z nimi na urodzinach z jej dziećmi. I ja piszę do Ramony. Dziwne, że Maja jest chora w Siewierzu i z tobą na urodzinach. Ona pisze, ja nie jestem na żadnych urodzinach. Czyli z tego wychodzi, że jednak dobrowolnie Maja się ze mną tu wyprowadziła. Tak naprawdę powiem wam dlaczego, bo Maja mając ospę, Ramona ją zawołała do okna balkonowego, kiedy było minus dwa stopnie i otworzyła drzwi. Ja wziąłem te drzwi z nerwów, zamknąłem, aż się klamka ułamała. Mówię, co ty robisz, przecież Maja zaraz umrze. Zaczęła się śmiać i poleciała na policję, że zniszczyłem klamkę. Ramona ani patologiczna interwencja nie mówią już, że Ramona jest dłużnikiem alimentacyjnym, że nie płaciła alimentów i że ma zajęcie komornicze w związku z tym. I tutaj jeszcze zapomniał patologiczny Artur Bożecki z interwencji powiedzieć, że nad właśnie tym małoletnim i jego siostrą i ich matką sąd w Gliwicach, po tym jak Ramona Nawrot chciała, żeby mi zaszkodzić, złożyła doniesienie tak naprawdę sama na siebie. Sąd zastosował nad jej dwójką dzieci nadzór kuratorski, a Maja nie ma nadzoru. I tutaj stanowisko poprosiłem Sąd Rejonowy w Gliwicach.
Chciałem prosić o stanowisko tutaj waszej jednej ze spraw dotyczącej małoletniego Seweryna, którym sąd zastosował tutaj nadzór postanowieniem z trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Z uwagi na to, że tutaj zbieram materiały do reportażu dotyczące znęcania się innymi dziećmi, zatrzymania go przez policję na kradzieży w sklepie w Lidlu.
No tutaj niestety Polsat też nie chciał o tym powiedzieć, że dzieci są objęte nadzorem kuratorskim i sama Ramona Nawrot, a sąd przecież bezpodstawnie nie daje nadzoru kuratora. I taka oto matka idzie do telewizji, że e, właśnie dziecko nie chce do niej chodzić. Mam takich materiałów mnóstwo, bardzo drastycznych, niestety nie mogę opublikować, dalsze opublikuję w późniejszym czasie. A tutaj właśnie rzetelny w cudzysłowie patoreporter Artur Bożecki. Mógł też ująć wszystko to, co prawdziwe, a nie to, co zniesławiające mnie i nieprawdziwe podane e, jako fałszywe informacje właśnie przez to oto matkę Ramonę Nawrot rzekomo pokrzywdzoną.